I do linii 7 metrów podchodzi Paula Mazurek, a więc zaczęły od wysokiego C, od bramkostrzelnej Pauli Mazurek. Nie ma gola! Od samego początku Zagłębie zyskuje przewagę. Monika Maliczkiewicz broni ten rzut i od razu pierwszy niewykorzystany rzut karny przez Koszalin. Adriana Górna postraszyła rzutem. Jest bramka po koźle w drugie tempo. 1-0 prowadzi Zagłębie. Przypomnijmy, że już jeden niewykorzystany rzut karny przez Koszalin. Użyła trochę ten rzut karny, tę próbę. Monika Maliczkiewicz została w bramce. I znów obroniony rzut karny, ależ niesamowicie teraz cieszy się Monika. Zaczarowała bramkę.
Tak.
Bardzo dobrze taktycznie. Jeśli Kinga Grzyb dorzuci bramkę, to kto wie? Nie ma gola, ależ niesamowicie nam się układają te rzuty karne. Kto by się spodziewał, raczej zawsze Kinga Grzyb wykorzystuje je siódemki. Świetnie zatrzymała ją Iza Prudzienica, ależ nabiera nam kolorytu ta seria rzutów karnych. Anna Mączka kontra Monika Wąż. Jest bramka dla Koszalinianek, ale teraz jeszcze mogą odpowiedzieć bramką i będzie prowadzenie Zagłębia. Poczekajmy. Bardzo wysoko Iza Prudzienica. Nie ma gola! Ależ niesamowita sytuacja. Proszę Państwa, dwa wybronione karne przez Monikę Maliczkiewicz. Dwa wybronione karne przez Izę Prudzienicę. No takich emocji nie spodziewaliśmy się. Prawdziwe handbalowe szachy w serii rzutów karnych. Emocje Monika Maliczkiewicz. Nie ma gola! Trzecia udana interwencja, ależ zaczarowała bramkę Monika Maliczkiewicz.
Tak jak przez cały mecz, wyrównane widowisko.
Na dobry obiad muszą zaprosić Lubinianki i Monikę Maliczkiewicz, jeśli wygrają te rzuty karne. No, zmienia pozycję bardzo szybko. Pod poprzeczkę jest bramka i bardzo blisko teraz Zagłębie dwóch punktów. Dużo będzie zależało teraz od Moniki Maliczkiewicz. Monika Maliczkiewicz, Hanna Rycharska postraszyła rzutem i pewnie rzuciła w prawy róg nad bramkarką Zagłębia. Zatem ostatni, czy ostatni rzut tego meczu. Przed trudnym zadaniem bramkarka. Jest bramka od słupka, zatem Malwina Hartman pieczętuje dwupunktowe zwycięstwo po rzutach karnych Zagłębia Lubin nad Młynami Stoisław Koszalin, ale tutaj nawet punkt wywieziony z Lubina to też jest ważny, cenny punkt. Drodzy